Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie przed losowaniem grup drużyn biorących udział w turnieju Smoka Wawelskiego w roczniku dwa tysiące siódmym. Turniej rozpoczynamy już jutro na obiektach Bieżanowianki Kraków. Serdecznie zapraszamy wszystkie szesnaście drużyn, które wezmą udział w tym turnieju. Część jest już z nami w hotelu Garden Park Wieliczka, Wieliczka, z którego już za chwilę rozpoczniemy losowanie grup. Dwa słowa o tym, jak będzie wyglądał turniej i jak będzie przebiegało losowanie. Otóż szesnaście drużyn zostanie podzielonych na dwie grupy, grupę A i grupę B. Obie, obie grupy będą miały po osiem zespołów i będą rywalizowały o grę w Lidze Mistrzów i w Lidze, Ligę Europy. W Lidze Mistrzów zagrają po cztery najlepsze drużyny z każdej grupy, a drużyny, które zajmują miejsca od piątego do ósmego, grać będą w Lidze Europy. Liga Europy i Liga Mistrzów rozpoczną rozgrywki drugiego dnia naszego turnieju w sobotę po południu i wszystkie drużyny będą rozpoczynać rywalizację od zera, bez żadnych punktów, a więc wyniki z pierwszego dnia turnieju, z pierwszych faz nie będą przepisywane. Nagrodą główną w turnieju jest możliwość wyjazdu na turniej zagraniczny przy współpracy z firmą Pro Turnieje bądź bon na sprzęt sportowy o wartości tysiąc osiemset złotych. Organizatorzy postanowili, że w związku z tym, że mamy kilka drużyn z tego samego miasta, te drużyny będą rozstawione tak, żeby podczas pierwszej fazy turnieju nie spotkały się w jednej grupie. Wśród drużyn rozstawionych są dwie drużyny z Ukrainy. Są to drużyny Galet Litstar i Athletic Club Odessa. Obie te zespoły, oba te zespoły będą zajmowały trzecie miejsce w swoich grupach, a więc będą losowane, będą miały numer już z A trzy bądź B trzy. Rozstawione są również drużyny krakowskie. Cracovia będzie w grupie A pod numerem piątym, a w grupie B pod numerem piątym będzie Hutnik Kraków. Rozstawione są również drużyny z Rzeszowa. S M S Rzeszów jest w grupie A z numerem ósmym, a Stal Rzeszów w grupie B również z numerem ósmym. Także te najważniejsze rzeczy już wiemy, czas przejść do losowania. Losujemy drużynę, która będzie przyporządkowana do grupy A i będzie z numerem pierwszym. Grupa A numer pierwszy. Będzie to drużyna Akademii Sandecja. Akademia Sandecja będzie w grupie A oznaczona numerem pierwszym. Czas poznać drużynę, która grać będzie w grupie B i również będzie oznaczona numerem pierwszym. W grupie B z numerem pierwszym zagra Kolejarz Stróże. Czas na zespoły, które będą oznaczone numerami dru- numerem drugim. I tak w grupie A z numerem drugim zagra M K S Zduńska Wola. M K S Zduńska Wola, grupa B, grupa A, przepraszam, numer dwa. Czas na grupę B i również numer dwa.
to drużyna P A Lutunów. Drużyna P A Lutunów będzie grała w grupie B i będzie oznaczona numerem drugim. Numerem trzecim, tak jak powiedziałem, z numerem trzecim rozstawione są drużyny ukraińskie i tak w grupie A będzie to Galet Litstar, a w grupie B Athletic Club Odessa. Także teraz losujemy drużyny, które grać będą w grupach z numerem czwartym. I w grupie A będzie to drużyna Czarnych Oleszyce. Czarni Oleszyce lądują w grupie A i będą grać z numerem czwartym, a z tym samym numerem w grupie B zagrają, zagra Dalin Myślenice. Dalin Myślenice, grupa B numer cztery. Z numerem piątym mamy rozstawione drużyny z Krakowa. W dru-, w grupie A będzie to Cracovia, w grupie B będzie to Hutnik Kraków. Także przechodzimy do losowania drużyn, które będą oznaczone numerem szóstym. I numerem szóstym w grupie A będzie A M P Kickstar. A M P Kickstar, grupa A numer sześć i grupa B również z numerem szóstym to drużyna Orląt Łuków. Orlęta Łuków trafiają do grupy B i grać będą z numerem szóstym. I ostatnie dwie drużyny nam zostały, które zostaną przyporządkowane z numerem siódmym. I tak z numerem siódmym w grupie A zagra A K S Mewa Krubin. A K S Mewa Krubin zagra w grupie A z numerem siódmym, a w grupie B z numerem siódmym została nam jedna kulka, więc tutaj nie powinno być żadnych wątpliwości. Będzie to drużyna M K S Avia Świdnik. M K S Avia Świdnik w grupie B z numerem siódmym, a w, z numerami ósmym w grupie A będzie S M S Rzeszów, a w grupie B Stal Rzeszów. I teraz jeszcze postaram się Państwu przytoczyć wszystkie drużyny, które zostały przy-, przyporządkowane do grupy A i do grupy B. I tak w grupie A zagra Akademia Sandecja, M K S Zduńska Wola, Galec Listar, Czarni Oleśnice, Cracovia, A M P Kickstar, A K S Mewa Krubin i S M S Rzeszów, to jest grupa A, i grupa B, Kolejarz Stróże, P A Lututów z numerem trzecim Odessa, z numerem czwartym Dalin Myślenice, z numerem piątym Hutnik Kraków, z numerem szóstym Orlęta Łuków, z numerem siódmym Avia Świdnik i z numerem ósmym Stal Rzeszów. Tak będą wyglądały pary, tak będą wyglądały grupy pierwszego dnia turnieju i połowy drugiego. Później cztery najlepsze drużyny awansują do Ligi Mistrzów. Drużyny z miejsc od piątego do ósmego zagrają w Lidze Europy, a finałowe spotkania już w niedzielę. Wszystkie mecze oczywiście będą rozgrywane na obiektach Bieżanowianki Kraków. My już z hotelu Garden Park w Wieliczce bardzo serdecznie dziękujemy i do zobaczenia podczas turnieju.